Siemka ludziska na kanale Horror Story i gramy sobie w Amnesia Rebirth. W poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i rozwiązaliśmy zagadkę tutaj tego wszystkiego. Daliśmy energię tutaj przede wszystkim z tego. I teraz, moi drodzy, wracamy sobie tam na tą główną halę, żeby zobaczyć, co się tam odpierdzieli. Bo tam ta machina jest, mamy te takie półkole, wszystko z tymi górnymi czymś tam. I zobaczymy, co się tam zrobi. I potem pójdziemy dalej w świat, tak, moi drodzy. Ładuj się. Bo się nie mogę doczekać, co się tam wydarzy, moi drodzy. Okej, no szybko się ładuje, no. Więc pokaż mi, mój drogi, co tam się będzie działo. No na serio, no myszka. Czemu zawsze jak gram w Amnezję, to mi... Zawsze jak gram w Amnezję, to zawsze mi tylko wtedy się psuje. Ja gram w inną grę, nie ma co. Grałem w The Walking Dead, to ani razu się myszka nie zacięła. Tylko jak załączyłem Amnezję, dup, zaraz problem, nie?
Under desert ruins and Roman bricks.
Nie wiem, ta amnezja jakaś przeklęta, no.
What was this place, Amari? Some sort of outpost for that other world.
No tak. Już? Pogadałeś?
Just making sure you're all right, little Amari.
Liti Amari. Już pogadałeś z nim? Chodźmy dalej tam to u góry ustawić. I potem tam do środeczka kliknąć guzik. Moi drodzy. Dobra, jedziemy z tym gównem. Dobra. Coś tam. Aha. Myślałem, że coś się zacięło. Ale to jednak nie. Dobra. I co teraz? Coś się dzieje. Dobra. Okej.
Oh, shit. No. Something's still wrong here.
To bierzemy. A to pusty J.
This one is empty.
Okej, to mamy. Okej. To z tego.
Dobra, tam coś... Tam wiemy, że nic nie ma, to idziemy automatycznie tam. Bo tam chyba są drzwi, żeby tym otworzyć, bo tam jest to brakujące. Ale potem znowu tu nam będzie to brakować, ej. Więc zaraz zobaczymy co i jak. Moi drodzy, bo tutaj nam to oczywiście brakowało. Jak widzicie. Dobra. I możemy iść tutaj. I idziemy. A czemu nie? Dobra.
Are you ready, little one?
Amari. Are you ready? Miniman? Widzieliście kiedyś komedię Mały Człowiek? Jeśli nie, to polecam zobaczyć. Zajebista komedia. Pośmiejecie się. No, ogólnie opowiada o małym człowieku, tak? Czyli o Karle. Tutaj. Więc ładuje się. Okej. Moi drodzy. Dobra, jedziemy. Press a button. Okej. Alright. Okej. Czy tutaj coś jest, czy nie? No, odpalaj. Dobra. Okej. Nie? Okej, co to tutaj? Okej, a ja bym chciał jeszcze sprawdzić ten. Co tam jest na lewo? Aha. A, nic nie ma, dobra. Po prostu zawalone i tak czy siak musimy tam iść. No. Myszka. Pojebało cię, kurwa. Nie masz kiedy się psuć. No. Dobra. Dobra, tu mamy to, tu to. A i zaraz zgaśnie, tak? Dobra. Pokaż się co... <laughs> Ja pierdolę. No.
No! Dobra, to wy sobie przeczytajcie tutaj, jeśli chcecie. Dobra, a my już to mamy, tak? A, już jednak nie, tak? Dobrze, dajcie mi chwilę, ja to myszko ogarnę, no. Dobrze, ludziska, to mam jakieś... Aha.
All empty.
Okej, no... Myszka, kurwa! Rozpierdoli mnie zaraz! No! Kurde! Nie mogę normalnie nagrać odcinka od początku do końca. Zamknięte, no. Tutaj co nie wiadomo. Jak chcecie, to sobie przeczytajcie. Tutaj też chyba też nic nie ma. Dobra. Tutaj też nic. Tutaj też nic, więc dawa mi zapałeczkę. To jest to. Ale tutaj nic nie ma przecież. Więc lecimy dalej. Tutaj mamy jakieś przejście. A tutaj jest? Nie. Nie możemy otworzyć, ale możemy tutaj iść. I po co nam światło, nie? Dobra. Okej, czekajcie. Co? Czekajcie.
Blocked on the other side, I think.
Okej. Dobra. Nic. Okej. A, dobra, czekajcie. Mamy to. Picobello.
O.
Alex.
Alex?
Alex Sterling. Oh God. Oh God, no. I'm so sorry.
Dobra, no. Ja pierdolę.
Go.
A.
Follow her. Save Hank. I'm going after Richard. Best of luck, Tasi.
Już? Nie mamy tych zapałek, żeby to pooświetlać niestety. A może jakaś sam... Może gdzieś O, mamy zapałeczki. No ty, no co ty tak kopiesz w ten buch?
I feel a bit better in here, little Amari.
Nudzi ci się tam. Kuźwa, mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Just you rest. Alex Starling,
Ja muszę uciec stąd.
he and Richard were in love. I knew when I first saw them.
Zabijcie, że cię kocham, no.
Sitting beneath the trees in the hotel garden, with Richard complaining about the coffee.
No dobra, no już pogadała się z nim? Już? Możemy iść?
It was in every look they shared.
Dobra, przeczytajcie jak sobie chcecie. Moi drodzy, no. Ile mamy czasu filmu? 15 minut. A my was 20 raz. Ta myszka się zdupcyła, no. Bo... No, ach chuj. Idziemy dalej. Dobra, zobaczymy. Zobaczmy, co tutaj. No. Okej. Dobra. No ja pierdolę, no. Ja nie mogę chyba sam agresywnie kuźwa myszką ruszać, bo że mi się wszystko zdupi. Dawaj mi R. To odpalaj. Dobra, i to tyle mogę odpalić. No myszka, no mnie rozdupi, no. Dawaj to, otwieraj to. Po same kule. Okej. I lecimy, no. No.
No ja, no. Dobra. Dawajcie mi. Tutaj coś jest. Tam jakiś potwór. No. Tu ktoś jest z nami. Ja w ogóle nie wiem, gdzie idę, no. Dobra. Tu my byli chyba. Gdzie ja mam iść? No nie, no. No zgubiłem się, no. Jebany labirynt, no. Pojebało cię, ty. Kto ty jesteś? Ty. Tasi? Co jest? Ty. Zostawił mnie. Pierdzielisz. Gdzie mam iść?
It knew me. It knew me.
No rozpoznał mnie, no. No. Jakiś labirynt, ja nie mogę. No. Dobra, tam nie przejdziemy. Ja nie wiem. I co? Tu też nie. Ja zaraz będę po ciemku. Gdzie ja mam iść? I to już na tyle, tak? Ja nie wiem. Trzeba tu coś zrobić, czy co? Bo ja teraz nie wiem, ja się zgubiłem, ludzie. Ja... Tu nie. No tu mnie nie przepuści, nie wiem czemu. Okej, dobra. Już chyba to ogarniam. No. Tutaj jakieś trupy. Moi drodzy.
Ja już... No cicho tam. A. Ty. No. Cicho. Dobra. No ja chodzę w kółko, no. Dobra. Dobra. Okej. Ja już tutaj się lekko pogubiłem. Co ty tam pierdolisz, no? Panie. Ciemno jak w dupie, ja nie wiem gdzie iść. Dobra, no. Jakieś zielone światło. Dobra.
What are you doing?
Okej.
You think you'll escape?
Gdzie? Gdzie mam spierdalać, no? Dobra. No myszka! No myszka, no! Opanuj się! Dobra, to chyba mamy już jakoś po graniu, nie? No ja pierdolę. Czekajcie chwilę. Dobra. Albo i nie, dobra, no. Mogę raz od początku do końca nagrać ten jebany odcinek z amnezji? No. No zapalaj to światło, no. Panie. Ja sam gówno widzę. No. Jakie shit. Ja... No zgubiłem się, no. Dobra. Gdzie mam biegnąć?
Ja nie wiem. Ja się zgubiłem, halo. Halo. Gdzie ja lecę? Ej, czekajcie, bo mi się myszka zdupiła, no. Dobra. Gdzie?
Run then, girlie!
Czekajcie.
No way out!
Dobra, gdzieś
Wait for you! How much time do you have?
Dobra. Uciekłem, udało mi się, myszka też jakoś. Okej. Dobra, ludzie, ile mamy minut czasu? Mamy 24 minuty. No co ty, dzieciu, chcesz? Skocz mi kopać w ten bebech.
I won't let the fear take me.
Pojebało cię. Kurde, no. No jeszcze jakoś trochę musimy wytrzymać tutaj. Bo mnie rozdupi, no. Okej, dobra. Otwieraj te drzwi. Jakieś pojebane wszystko. Dobra.
Leon. That thing was Leon.
Zapałki są? No.
Oh, this?
<laughs> No jebane.
Oh, it used to belong to my father. He always said it brought him good luck.
Dobra, chuj, poczekamy już.
I think you've done pretty well for me so far, eh?
Przecież zapałki nie idzie, no.
You're Stasi, right? I'm Leon de Vries. I'm planning this dig for Richard.
Tasi. And this is Salim, my husband.
Right. I see.
Dobra, teraz mi daj zapałki. Dziękuję, ile mamy zapałek? 6 zapałek i 0 lampy. No ty mały gówniarzu, no. Ty Amari. Dobrze jest wszystko, no, zaraz wleziesz.
It's all right. He can't reach us now.
No, jeszcze trochę musisz poczekać. Daj mi no spokój grać. Skąd? Stamtąd, stąd przyszliśmy, nie? Tak. Tutaj, ej. Dobra, czekajcie. Dajcie mi to.
There is no word. Attempts to open the portal unleash uncontrolled bursts of energy, and the shadow wakes and gathers. Fractures dance on the edges of the soft places, breaking through from there to here. Something terrible has happened. I am abandoned. Over time, the energy levels must fall, but how long will it take? What has happened on the other side? Why do they not answer me?
Już? A, już, dobra. Dobra, ludziska, chyba tutaj zaraz będziemy kończyć, bo zobaczymy, co będzie za tymi drzwiami i będziemy kończyć. Bo tutaj już chyba będzie wystarczająco materiału. Dobrze. Dalej nie wiem, gdzie my jesteśmy.
Ale ten labirynt był kuwa okropny. Dobra, tu nic nie ma. Jeszcze bym to mógł oświetlić sobie, żeby widzieć, że tam nic nie ma. Dobra, widzę, że tutaj coś już jest konkretniejszego. Myszka się zepsuła, więc ja będę już tutaj się żegnał. Więc widzimy się w następnym odcinku oczywiście o 18:00, czyli jutro, w niedzielę o 18:00. Dobra, się to zostawię na następny raz. Więc ja dziękuję za uwagę tutaj, za oglądanie i za spędzenie czasu ze mną. Widzimy się jutro o 18:00. Ilu, na razie.